Cześć, z tej strony Agata. Po ostatnim shorcie dostaliśmy od Was wiele zapytań na temat, jak wykorzystać Copilota w Microsoft Forms. Okej, jedna osoba nas o to zapytała, ale Wasze pytania i prośby traktujemy bardzo serio, dlatego nagraliśmy tutorial o wykorzystaniu Copilota w Microsoft Forms. Zaczynamy. Wejdź na stronę office.com i spośród wielu aplikacji Microsoft wybierz aplikację Forms. Po otworzeniu nowego formularza zobaczysz charakterystyczne okno z ikoną Copilota, w którym możesz wpisać prompt. Masz do wykorzystania 2000 znaków. Dziś postaramy się stworzyć ankietę badającą satysfakcję pracowników. Piszemy przykład: stwórz ankietę satysfakcji pracowników, która pokaże poziom zadowolenia pracowników z różnych aspektów ich pracy. Ankieta powinna zawierać następujące sekcje: warunki pracy, wynagrodzenia i benefity, możliwość rozwoju zawodowego, relacje w miejscu pracy oraz ogólne zadowolenie. Po naciśnięciu przycisku Generuj już po kilku chwilach zobaczysz tworzącą się ankietę. Daj znać w komentarzu, jak często w swojej pracy wykorzystujesz Microsoft Forms. Gdy mamy wstępny zarys naszej ankiety, na samym dole widzimy okno, w którym możemy dokonywać zmian i korekt. Aby dopracować wersję roboczą, dodaj kilka szczegółów i wygeneruj ankietę ponownie. Możemy wpisać polecenie stwórz bardziej rozbudowane pytania z miejscem na wypowiedź pracownika. Taka forma pracy z Microsoft Forms jest bardzo prosta i intuicyjna. Możesz pracować nad plikiem tak długo, jak chcesz. Jeżeli uznasz, że ankieta jest wystarczająco dobra, po prostu naciśnij przycisk Zachowaj to. To tylko jedna z nielicznych zalet wykorzystywania Copilota w Microsoft 365. Po więcej zapraszam Cię na nasz kanał na YouTubie do kolejnych tutoriali. Cześć!